Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry, kochani. Jak wasz poranek wtorkowy? Mam nadzieję, że doskonale macie energię, żeby zacząć nasz żelazny poranek. I dzisiaj ćwiczymy power jogę, czyli będzie dużo energii, będzie moc, będzie wyzwanie dla ciała, będzie siła. No, będzie fajnie, mówię Wam, dlatego nie potrzebujecie nawet maty, jeśli nie macie, większość pozycji będzie stojąca, więc wzmocnimy sobie i nogi, i pośladki, i brzuchy. Będą pozycje balansowe, wszystko to, co lubimy. No i nogi, ha, fajosko. Dobra, jest nas już fajnie dużo. Dzień dobry, dzień dobry Aga, e, Sylwia, e, Małgosia, Arleta z mężem, witam Was serdecznie. Joasia. Dobra, kochani, to co? Chyba nie ma na co czekać. Jej w ogóle jest taka pogoda, jest tak letnio. Jeszcze mam takie przedłużenie wakacji i to jest naprawdę cudowne i my się bardzo z tego cieszymy i niech ta pogoda trwa. My jej nie, nie, nie chcemy, żeby ona szybko odeszła. Nie, nie, nie. A napiszcie mi jeszcze, czy jesteście już po kawce porannej, czy może po herbatce, czy może jakiś inny napój, który Was rano stawia na nogi. Mm, dobra, dzień dobry, Robert pisze, power yoga mi się dzisiaj przyda, to ty, Robert, proszę, stawaj e, na podłogę, na, nie na matę nawet i zaczynamy ćwiczyć. Ok? Jesteśmy gotowi? Wdech, ramiona do góry, wydech, opuszczamy. Wdech, ramiona do góry, wydech, opuszczamy. Podciągnij kość ogonową pod siebie, delikatnie zegnij kolana, wydech, opuść. O, wydech, opuść. Pępek do kręgosłupa. Wdech i wydech. Wdech, teraz unieś ramiona, wyciągnij się mocno do góry i z wydechem zrób skłon w jedną stronę, wyciągając bok tułowia. Z wdechem wróć do góry. Wydech, skłon w drugą stronę. Wdech, wróć do góry i teraz opuszczamy ramiona i schodzimy do takiego półprzysiadu, kierując ramiona do tyłu. Wdech, ramiona do góry, wydech, półprzysiad, ramiona do tyłu. Wdech i wydech. Nogi połączone, wewnętrzne kolana ze sobą złączone. I wydech. I jeszcze raz wdech i wydech. Zostań w takim półprzysiadzie i zacznij teraz pracę ramion. Jedno do przodu, drugie do tyłu. Hop, hop.
Hop. Mhm. Czujecie, jak już zaczynają pracować mięśnie pleców? Nie mówiąc o nogach, cały czas jesteśmy w takim półprzysiadzie. Plecy wyprostowane, boki tułowia wyciągnięte. Osiem, siedem, nisko na biodrach. Pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Wyciągnij ramiona do przodu. Teraz opuść biodra, wyciągając ramiona do góry. Jesteśmy w bardzo fajnej pozycji Utkatasany. I wstajemy. I teraz będziemy robić półprzysiad i ręce do boku. I góra. I wydech. Takie łagodne, fajne, lekkie ruchy. Wdech i wydech. Tak jakbyśmy czymś odpychali się, wiosłowali. I też wzmacniamy brzuch, kręgosłupy. I wydech, nasza power yoga. Bardzo lubimy. Wydech i ostatni raz wdech. I wydech. Podnieś się, wyciągnij ramiona i przeciągnij mocno, mocno, mocno. Jeszcze raz, wyciągając boki tułowia. Super. O to właśnie chodzi. Opuść ręce na biodra, zegnij delikatnie nogi w kolana i zacznij odstawiać prawą, lewą, prawą, lewą. Lewą, prawą, lewą, prawą. I na zmianę. I tak przejdziemy do szerszego rozkroku. Nisko na nogach, niech nogi popracują. Ostatni raz i stajemy dość szeroko. Mamy to zewnętrzne krawędzie do siebie równoległe. Stanę bokiem, będzie lepiej widać. Z wdechem wyciągnij boki tułowia, z wdechem pochyl się do przodu. Wdech i wydech. Wdech i wydech. Aha. Postaraj się, żeby ciężar ciała przenosić na przód stóp. Niech on nie zostaje z tyłu, żeby mocno wyciągać plecy i żeby nie zapadać się w odcinku lędźwiowym. Wydech, zostań na dole, połóż e, e, paluszki dłoni pod barkami i zacznij wyciągać jedną rękę, bach, i drugą rękę. I jeszcze, i skręcior, taki, żeby otworzyć klatkę piersiową, żeby się dotlenić, żeby znaleźć tę energię w nasz piękny wtorkowy poranek. Wydech. I jeszcze raz wdech i wdech i wydech. Ręce na biodra, przechodzimy do stania. Skręcamy jedną nogę dziewięćdziesiąt stopni, druga jest delikatnie skręcona do przodu. Wyciągamy ramiona do boku i zaczynamy się wyciągać do przedniej stopy. Taki, wiecie, taki ruch, żeby mocno tutaj pracować w talii. W talii, żeby też ją wyciągać, żeby ona zaczęła, zaczęła się wzmacniać, wyszczuplać.
Teraz z wdechem pochyl się do tylnej nogi, wyciągając bok tułowia i z wydechem przejdź do trikonasany. Mamy to, złap się za kostkę, za goleń, drugą rękę wyciągnij do góry. Postaraj się, żeby ten bok tułowia zrobił się wklęsły, czyli żebra tego boku idą do kręgosłupa, natomiast te dolne żebra, one odchodzą od kręgosłupa. Biodro na górze kieruj mocno do tyłu. Z wdechem wróć do trikonasany odwróconej i z wydechem do podstawowej. I powtórzymy to jeszcze pięć razy. Wiecie, to jest power yoga, to ma być dynamika. Tutaj nie zostajemy długo w pozycji, chcemy się rozgrzać, doenergetyzować. I wiecie, pomimo tego, że to jest dynamika, to to bardzo fajnie uspokaja nasz umysł i nasze myśli. Wróć do trikonasany. Hopa. I zmieniamy nogę. Druga noga dziewięćdziesiąt stopni, tylna zostaje w przedłużeniu. Fajnie, mam tutaj takie mm, płytki i mogę sobie dokładnie sprawdzić, że przednia noga przechodzi przez środek tylnej. Jeśli nie macie, to jest bardzo łatwe po prostu do sprawdzenia, patrząc na stopy. I tutaj wyciągamy się. Wyciągamy się do przedniej nogi, ale nie pochylamy się ani do przodu, ani do tyłu. Niech popracuje nasza talia. Wow. Trzy i dwa i jeden. I teraz trójkąt odwrócony. Otwieramy klatkę piersiową i z wydechem trójkąt podstawowy. Pierwszy taki troszeczkę przytrzymany, żeby pokazać kręgosłupowi, o co nam chodzi w tym trójkącie, jak fajnie zaczynają się rozciągać tylne taśmy, biodra. Fantastyczna pozycja. I teraz dynamika, wdech i wydech. No, od razu <laughs> ćwiczymy nad balansem. I wydech, wdech i wydech. I jeszcze dwa powtórzenia. Wyciągaj boki tułowia, to jest najważniejsze. Tylna, zewnętrzna pięta mocno doklejona. Wdech, wydech, wróć do e, pozycji wyjściowej. Nogi na zewnątrz, kolana, palce stóp skieruj na zewnątrz, rozkrok szeroki i teraz ramiona cały czas uniesione, bo ja chcę, żeby te ramiona też popracowały. Schodzimy biodrami nisko do plie i robimy skręt podwójny. Dwa. Wdech, wydech i wdech i wydech. Nisko biodra, kochani, ja wszystko widzę. Ja wiem, że one chcą wystartować do góry, bo tak byłoby nam łatwiej, ale my nie chcemy sobie wcale ułatwiać tych żelaznych poranków. Chcemy, żeby po nich była duża moc. Niziutko biodra, jeszcze trochę. I wydech. Ostatnie dwa powtórzenia. Raz, dwa, hop. I raz, dwa, hop. Ramiona do góry. I teraz pomalutku zaczynamy prostować nogi. Czujemy, jak tutaj fajnie się wszystko wzmacnia w naszych wewnętrznych udach. I palce, pięty, palce, pięty. To było super. Jest, mamy to. Dobra. Przechodzimy jeszcze raz do Utkatasany, czyli do naszego, do naszej pozycji krzesła.
Wyciągamy boki tułowia. Mocno już mamy wzmocnione, mocno wzmocnione, mamy wzmocnione uda i pośladki. Teraz z tej pozycji oderwij jedną nogę. Kolana wewnętrzne są do siebie mocno doklejone. Zejdź jeszcze niżej. Poczuj ogień. Tak, poczuj ogień, <laughs> właśnie o to chodzi. I teraz tę nogę wyciągnij mocno do tyłu. Muszę się obrócić i przejść do pozycji wojownika pierwszego, wyciągając ramiona do góry. Mamy to, kochani. Jest wojownik pierwszy, nisko biodra, tylna pięta chce e, dotknąć do maty, do podłogi, żeby rozciągnęły się achillesy. Aha. I z wydechem opuść łokcie. Wdech i wydech. Wdech i wydech. Wdech i wydech. Wdech, wydech. Ramiona do góry i teraz prostuj przednią nogę i zginaj. Prostuj i zginaj. I winduj się cały czas do nieba, do chmur, do sufitu. Prostuj i zginaj. Prostuj, zginaj. Zostań w takim niskim wypadzie. Połącz dłonie na wysokości klatki piersiowej. Weź wdech, delikatnie odegnij się do tyłu i z wydechem pochyl do przodu i zahacz łokieć o zewnętrzne kolano. Ja znowu tutaj <laughs> zmienię pozycję, żeby było widać, o co nas, o co chodzi. Jest to pozycja skręcona, wspaniała dla naszego kręgosłupa. Potrzymaj parę chwil i teraz możesz zostać w tej pozycji, ale możemy pójść krok dalej, żeby otwierać i zamykać. Wdech i wydech. Wdech i wydech. Możemy nawet klasnąć, żeby było słychać tą pracę. I wydech. Raz, bach. Zostawiamy otwarte. Spójrz na górną dłoń. Połącz ze sobą. Wróć do pozycji wojownika. Delikatnie wygnij się do tyłu. Prostujemy nogę i zostajemy w pozycji takiej do parśwotanasany, ok? Czyli tym razem nogi się nie krzyżują, biodra skierowane do mnie centralnie, nie rotujemy ich i ramiona do boku. Wdech i z wydechem będziemy schodzić do skręconej trikonasany, czyli lewa ręka idzie za zewnętrzną prawą stopę. Wow, tak. Tutaj też się traci równowagę. I z wdechem góra i wydech, i wdech, i wydech. I staramy się biodra utrzymywać nieruchomo. Nie zadzieramy szyi jak ja, tylko patrzę, czy wszystko gra. Tylko szyja jest przedłużeniem kręgosłupa. Zostań w skręconej trikonasanie, wyciągnij ramię do góry, spojrzyj na ramię. Czujesz tę moc? To jest naprawdę mocne ćwiczenie. Wróć do góry, wyciągnij ramiona. I co? Zrobimy to samo na drugą nogę, to co lubimy. Ok, czyli przechodzimy do Utkatasany. Ok, tym razem Muszę sobie przypomnieć, zginamy tę nogę. Aha, u mnie to będzie prawa. Jeszcze niżej schodzimy, wyciągamy klatkę piersiową, wyciągamy kręgosłup, podciągamy pępek do kręgosłupa i przenosimy nogę do tyłu, do takiego jak największego wypadu. Aha. Taka uproszczona pozycja wojownika pierwszego, bo jeszcze nie opuszczamy pięty, to by była taka klasyczna, prawidłowa, ale na razie tego wcale aż tak bardzo nie potrzebujemy. Z wdechem ramiona do góry, z wydechem opuszczamy. Wdech i wydech. Wdech, super. I wydech. Wdech, biodra na dół, natomiast od górnych bioder windujemy się. Wdech i wydech. Ostatnie trzy. Hopa, dwa, tak jest. I jeden. Wow, fajosko, mamy to. Teraz a, łączymy dłonie na wysokości klatki piersiowej, pochylamy się do przodu i zahaczamy łokieć o zewnętrzne kolano, żeby fajnie zrobić nasz skręt. Ok, widać mnie? Jak nie widać, to spokojnie. Tutaj mam miejsce, <laughs> mogę przechodzić w jedną i w drugą stronę. I co? Zostajemy w tej pozycji albo pracujemy, otwieramy ramiona i klaszczemy. O, wdech, jak tak na Was spoglądam, to zdarza mi się stracić równowagę, ale to wtedy szybko wchodzimy w pozycję jeszcze raz i ćwiczymy. Wdech i wydech. Wdech. Huu! O je, nie podnoście bioder, niech nogi pracują, niech pośladki pracują. Brzuchy są fajnie skręcone, będziemy mieć e, fajniejszy metabolizm w dniu dzisiejszym. Wyciągnij ramię, spójrz na dłoń u góry. Połącz centrum. Wow. I teraz tak, ramiona do góry i prostujemy nogę i zginamy. Wdech i wydech. Wdech. Czujecie moc w nogach, w naszych dolnych partiach ciała? Mam nadzieję, że tak. Zresztą ramiona, które dzisiaj większość czasu też są u góry, one też pięknie pracują. Podciągamy zawsze triceps do kości. To pomaga, bo później nie mamy pelikanów. Wdech i wydech. Zostań na dole. Wyprostuj nogi. Mhm. Robimy teraz taki wypad, że biodra są symetryczne, nogi się nie krzyżują. Wyciągamy ramiona do boku i co? I przechodzimy pomału do skręconego trójkąta, tak żeby właśnie złapać ten balans, żeby fajnie pracować nogami. Przednia noga zgięta, przednia noga doprostowana, zresztą tylna też i tylna pięta, bardzo ważne, żeby była doklejona do maty. Wdech i wydech. Wdech i tutaj już też musimy się skupić na tym ćwiczeniu, żeby nie wypaść z naszej równowagi. I wydech. Wdech i wydech. Wdech i zostań teraz w skręconej trikonasanie. Wyciągnij ramię, spójrz na ramię do góry. Chwilę trwaj w pozycji. Aha.
Jest, tak. <laughs> Wydaje się, że to mamy. Z wdechem wróć do góry, wyciągnij ramiona, połącz ze sobą nogi. I jeszcze raz będziemy przechodzić do Utkatasany i góra. Wdech i wydech. I dziesięć. Super. Dziewięć. Tak jest. Osiem. Macie to? Siedem. Wow. Sześć. Ale dzisiaj będzie super dzień po takim poranku, po takich porannych ćwiczeniach. Będzie nam bardzo, bardzo dobrze. Ile jeszcze? Siedem? Nie, chyba jeszcze cztery. Mam problemy z liczeniem. Trzy. Szczególnie o poranku. Dwa i jeden. Zostań na dole. Złącz dłonie na wysokości klatki piersiowej. I ostatni skręt już obiecuję. Zahacz łokieć o zewnętrzne kolano, ten przeciwległy oczywiście. I skręcaj się, odpychaj się od zewnętrznego kolana. Aha, kolano naciska na łokieć. I mamy bardzo przyjemną pozycję. I wy to wiecie, bo wy to robicie, wy to po prostu czujecie. Z wdechem wróć do centrum jeszcze niżej, niżej bioderka, niżej, niżej. I druga strona. Zahaczamy łokieć. Aha, pozwalamy tak tutaj taką poczuć soczystość tej pozycji, bo ona taka jest, bo ona bardzo fajnie wzmacnia całe ciało. Naprawdę. Bardzo ją lubimy. <laughs> A jak? Pewnie, kochani. Wróć do centrum, opuść biodra, już tak najniżej jak się da. Rozszerz stopy, rozszerz kolana, przejdź do malasany i tak na zakończenie, tak żeby już naprawdę takie same przyjemności prze-, poczuć, to teraz z tej malasany wyciągnij ramiona do przodu i delikatnie przejdź nimi w przód, żeby wyciągnąć jeszcze mocno plecy, żeby właśnie poczuć tę moc w biodrach, w kolanach, w stawach skokowych, w całym naszym ciele i przede wszystkim w głowie i w umyśle. Mhm, przybliż brodę do mostka. Daj sobie złapać trzy głębokie wdechy i wydechy. Z każdym wydechem możesz pogłębić delikatnie pozycję, jeśli czujesz taką potrzebę, jeśli możesz przejść paluszkami trochę dalej. Wdech i wydech. Mm, przyjemności, przyjemności. Takim rolującym ruchem. Wyprostuj kręgosłup. Jeszcze raz odepchnij kolana łokciami z wdechem. Ramiona do góry i pomalutku wstajemy, pomalutku, pomalutku, pomalutku. Wiem, że pali, wiem, że pali i tam, tam, tam możemy to powiedzieć, że, że, że mamy to. Woo! Jak wam poszło, kochani? Żyjecie, jesteście? Aha, żyjecie, jesteście, super, bardzo, bardzo się cieszę. Um, Pani Ewa prosi o ćwiczenia dla seniorów. Na pewno będą, Pani Ewo. Ja pamiętam o moich najdroższych seniorach i, i takie będą. Dzisiaj rzeczywiście ćwiczenia były troszkę trudniejsze, ale czasami też lubimy mieć takie wyzwania. O, rety, ale nas było dzisiaj duża gromada, bardzo, bardzo fajnie. Yy, drodzy moi, yy, drodzy moi, pijecie wodę, właśnie co wy pijecie? Ja tutaj wszystko będę musiała sobie przeczytać, bo tych tutaj <laughs> komentarzy zrobiło się tak bardzo dużo, ale podoba mi się, że jesteście. Podoba mi się, że ćwiczycie, że wstajecie. Dopiero co, teraz, później, dzień dobry, prosto po spaniu, bez kawy, ale fajnie. Witam w tak piękny, słoneczny dzień, no bo jest pięknie i słonecznie i ma być tak jeszcze chyba przez parę dni, więc będziemy wykorzystywać. Bawcie się dobrze. W pracy, w szkole, w autobusie, w tramwaju. E, uśmiechajcie się do innych, bo e, najgorsze, <laughs> właśnie to jest to fajne powiedzenie, uśmiechając się do innych, najgorsze, co może cię spotkać, to to, że po prostu zyskasz nowego przyjaciela. Czy to nie jest wspaniałe? Udanego dzionka. Widzimy się na żelaznym poranku w piątek, ale jeszcze w czwartek chyba zrobimy sobie takiego live'ika większego, dłuższego. Co wy na to? Chyba byłoby sympatycznie się spotkać znowu. Zresztą wiecie dobrze, że ja bardzo lubię ćwiczenia z wami, a ja sobie stoję w takim wypadzie, żeby tutaj móc sobie z wami pogadać. Słoneczka, buziaczki dla was. E, jesteśmy cały czas w kontakcie. Mua, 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 żelazne dziewczyny, wiecie, tam też się dzieje, jest moc. Wow! Trzymajcie się, pa. Mua. <laughs>